Od czasów wielkich odkryć geograficznych kolonizatorzy poznawali coraz większe tereny, a państwa europejskie ścigały się, kto będzie miał najwięcej kolonii. Nowe ziemie przynosiły wiele korzyści. Po pierwsze grunty, które wraz z rozwojem kolonizacji były w niskich cenach, tak jak na przykład w Stanach Zjednoczonych. W koloniach rdzenną ludność wykorzystywano jako tanią siłę roboczą. Ponadto pozyskiwano z tych krajów wiele kruszców, takich jak złoto czy diamenty. Kolonializm był także dobry dla przedsiębiorców, którzy widzieli w koloniach rynek zbytu dla swoich produktów, których nie sprzedali w Europie. Do XIX wieku kontynent afrykański był jednym z najmniej poznanych. Było to związane z tym, że na północy znajdowała się pustynia Sahara, a w centrum niezbadane lasy równikowe. Dlatego początkowo koloniści zajmowali tereny przybrzeżne. Z czasem dzięki rozwojowi techniki i nauki zdecydowano się na zbadanie Czarnego Lądu. Najwięcej kolonii w Afryce miała Wielka Brytania, Francja, Belgia, Portugalia, Niemcy i Włochy. Cały kontynent, a zwłaszcza jego północna część, została podzielona jakby za pomocą linijki. Nawet dzisiaj niektóre takie granice zachowały się. Państwa kolonialne podzieliły Afrykę, nie licząc się z tym, że granica mogła przebiegać pośrodku wioski czy plemienia. Koloniami francuskimi była większość Afryki Zachodniej oraz Madagaskar. Do Wielkiej Brytanii należały Egipt, Sudan, Kenia, Nigeria, Rodezja i kraj przylądkowy, czyli dzisiejsze RPA. Swoje kolonie miały także Niemcy, które po zjednoczeniu zamierzały odegrać większą rolę w skali światowej. Niemcy skolonizowały Namibię, Kamerun i Tanzanię. Portugalia, która była jednym z pierwszych państw kolonizatorskich w Afryce, posiadała już tylko Angolę i Mozambik. Podobnie jak Niemcy, w wyścigu o kolonie brały udział Włochy, które zajęły Libię, Erytreę i Somali Wschodnie. Do rangi imperium kolonialnego awansowała także Belgia, której jedyną kolonią było Kongo. W Afryce w tym czasie istniały tylko dwa niepodległe państwa, Liberia oraz Abisynia, czyli Etiopia, a reszta ziem była w rękach potęg kolonialnych. Co ciekawe, Liberię założyli niewolnicy amerykańscy, którzy uzyskali wolność i niepodległość. Europejczycy zakładali także swoje kolonie w Azji, jednak było ich tam zdecydowanie mniej ze względu na to, że istniały wielkie państwa azjatyckie, takie jak Chiny czy Japonia. Koloniści chcieli zyskać pewne zyski w handlu z tymi krajami. Rosja skolonizowała niezmierzone połacie Syberii na północy Azji. Szybko zyskała swoją przewagą, narzucając wpływ azjatyckim krajom, takich jak Mongolia czy Mandżuria. Największą kolonią brytyjską w Azji były Indie, nazywane perłą brytyjskiej monarchii. Początkowo wielkie wpływy miała tam Kompania Wschodnioindyjska, czyli spółka handlująca z miejscowymi Hindusami. Jednak gdy zaczęła walczyć z ludnością terytorium, doszło do powstania sipajów, a kompanię rozwiązano. Dlatego Wielka Brytania sama prowadziła dalszą ekspansję.
Kolonie w Azji miały także inne kraje. Kolonią francuską były Indochiny, czyli dzisiejsza Tajlandia i Wietnam, a holenderską Indonezja. Jedynym państwem azjatyckim, które oparło się kolonizacji, była Japonia. Prowadziła ona politykę, czyli nie interesowała się wydarzeniami, jakie miały miejsce poza nią na kontynencie. Ale w XIX wieku Stany Zjednoczone wymusiły na Japonii otwarcie się na świat, ponieważ chciały założyć tam swoje faktorie handlowe. Spowodowało to, że Japonia chciała dorównać światowym mocarstwom i zaczęła wdrażać w życie reformy gospodarcze i wojskowe, aby dogonić je technologicznie. Największą rolę w kolonizacji w XIX wieku odegrała Wielka Brytania, którą rządziła wtedy królowa Wiktoria. Za jej panowania Anglia z koloniami zajmowała 1/4 kuli ziemskiej, a należały do niej Kanada, Indie, Południowa Afryka, Australia i Egipt z Sudanem. Intensywna kolonizacja miała także swoje skutki. Najważniejszym z nich było pozyskanie terenów oraz surowców przez państwa kolonialne. Niektóre z nich, np. Wielka Brytania, traktowały kolonie jako miejsce zsyłek dla więźniów, bo wysyłali ich do Australii. Powstawanie różnych faktorii handlowych sprzyjało urbanizacji oraz powstawaniu metropolii. Skoro trzymamy się już Australii, to możemy podać przykład takiej metropolii, jaką jest Sydney. Zmieniło się także życie ludów i plemion, które poznały technologię europejską. Negatywnym skutkiem kolonizacji była np. Eksterminacja, czyli masowa zagłada ludności pierwotnej w koloniach, którą zastąpili Europejczycy. Do największych ludobójców należał król Belgii Leopold II, który przyczynił się do zabójstwa milionów czarnoskórych niewolników. Jednak kolonizacja była w większości niekorzystna dla rdzennych mieszkańców kolonii. Musieli opuścić swoje domy oraz dostawali się pod panowanie obcych. Dlatego często dochodziło do sporów z wojskiem i wybuchały powstania. W południowej Afryce wybuchł spór między Brytyjczykami a Burami, czyli holenderskimi osadnikami o złoża diamentów. W Indiach również doszło do powstania, które wywołali Sipajowie, czyli hinduscy żołnierze służący w armii Europejczyków, którzy chcieli walczyć o swoją niepodległość. Chińczykom także nie podobała się obecność Brytyjczyków w ich kraju, którzy zdominowali tamtejszy handel, m.in. rozprowadzając wśród Chińczyków opium, rodzaj narkotyku. Wojny opiumowe skończyły się podzieleniem Chin na strefy wpływów. Również klęskę odniosło nieudane powstanie bokserów.